Cześć, siemanko, w nowym odcinku ze serii Gospodarze ze Szpakowa. Dzisiaj co będziemy robić? Rozrzucali wapno na to nasze pole, na tą dzierżawę, którą będziemy kosić w listopadzie. O, i przyjechało wapno właśnie do nas.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Do pana?
Tak, do mnie wapno z nasionami.
Dobra. Dobra.
No dobrze, dobrze. Pewnie się zastanawiacie, gdzie jest ten. Pan podjedzie drugą stroną, co?
Już podjeżdżam.
Kuba jest na polu, na tym dużym i wapno rozsiewa. A też zapomniałam wam pokazać nowy sprzęt. Znaczy nawóz tam rozsiewa. Nowy sprzęt rozsiewać Sipma i takie coś do ściągania, ale no. Też poza odcinkiem zaorałem pole. Dwa pola w sumie. I zacząłem siać tu przed nami. O, tu właśnie ten sprzęt, co miałem go pożyczyć. Pomogę panu. O, i cyk, i cyk.
Dobra. Już ściągnąć.
Powiem wam, widzowie, że tu nie wiem, czy będziemy całe rozładowywanie nagrywać, bo tu jest no od groma tych woreczków. Ładujemy od razu na przyczepę, bo jak mówię, mamy jechać.
To wszystko dla pana?
Tak, tak, wszystko dla mnie, wszystko dla mnie.
Dobra.
Jak chce pan, to tam może pan iść sobie tam. Jest sklepik taki osiedlowy.
O, no dobra, to idę.
Aha. Dobra, to my się połączymy z Kubą i spytamy, jak tam mu idzie zaraz. Dobra. Tylko jeszcze tu go postawimy. Niech on pójdzie tam sobie do tego sklepu. Dobra. To czekajcie, to do CB Radio coś powiemy do Kuby. Halo, Kuba?
Halo, halo.
Jak tam ci idzie rozsiewanie?
No ja już tu kończę, będę kończył powoli chyba.
Ej, to słuchaj, Kuba, to weź przyjedź wtedy Deutzem z tą przyczepą od nawozów i pomożesz mi rozładowywać.
Bo to jest chyba skończone, nie? Całe.
Tak, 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 tak.
Dobra, to mam przyjechać Deutzem, a Władka to zostawić.
Tak, zostaw, zostaw go, bo wiesz, będziemy później na dwa wapno rozsiewać.
Dobra.
A tam już rozrzuciłeś do końca, czy nie?
No tak, wszystko jest rozrzucone. Nie, to worek został jeszcze tego. No dużo.
No to przywieź to, co zostało, rozładujesz i pomożesz mi. W sumie tu...
A my tu w ogóle powinniśmy to rozsiewać.
No wiesz, tam no możemy rozsiewać ogólnie. Tylko wiesz, to na nasze koszty idzie, więc trochę gorzej.
No ale gadałeś, że te ptaszkowe, no to te ptaszkowe, no to można?
No to, no możesz, możesz. Wiesz, jakby miał ekologiczne, to byś nie mógł nawozów rozsiewać.
A, tylko obornik.
I wapno, no. Bo wiesz, bo wapno to nie nawóz. A on nie brał, dobrze, że nie brał ekologicznego.
No, dlatego wtedy.
No, właśnie wiem. Też widzowie, zapomniałem wam powiedzieć, że poza odcinkiem przyjechał do nas Kuba i rozrzucił obornik na tym dużym polu. Wziął za to...
Na tej naszej, na tej dzierżawie naszej, nie, nie wiem.
No tak. Na tej dzierżawy właśnie. I wziął za to 500, więc no, ale wiesz, tam jeden rozrzutnik on tam rozwiózł.
Tylko. Ale to ze swojego czy naszego?
Naszego obornika.
A, no to trochę dużo jak za nasz obornik jeszcze.
Ale słuchaj,
No ma to na dwa przejazdy.
też pojechał na tego. Jak to?
Na co?
Na tamte jeszcze drugie pole. Tylko tamte, czekaj, jak one tam miało? Nie pamiętam na które, nie wiem jak to wytłumaczyć. Tam jak się jedzie na jego łąkie.
A.
Tamte te takie mniejsze.
Kurde, jutro już będzie trzeba do czwara umyć.
No ja właśnie umyłem tego małego deczwara, bo siałem tu kukurydzę.
Ale mi chodzi o tego dużego.
No ja wiem, że ci chodzi o tego dużego. Dobra. O tu i cyk, myk, fuk. I tutaj. Nie. A też widzę.
Ale przydałby się taki, bo on jest taki idealny.
No właśnie taki lolczyk jest fajny. Nie powiem, że nie.
Może <laughs> jak nawet jak gdybyśmy sprzedali 385 i Władka, to by nam na niego nie starczyło, chyba że na raty.
No to. W raty to nie chcę się na razie bawić.
Ja też nie chcę na raty ciągnika.
Tak naprawdę byśmy, nie wiem w sumie co mogli zrobić, żeby nam na niego starczyło. A czekaj, ja widzę, pójdę pokazać też w ogóle tego belki, jak ułożyłem. O, tutaj żyto leży, widzowie.
18 belek. Więc git. Więc no. A tu kukurydza się... Tutaj nie wiem jeszcze dokąd będziemy siać, bo zostawiamy na belki miejsce. Ale no.
Ej, spuszczamy paliwo z tego Deutz-Fahra.
To co?
Znaczy spuszczamy z tego Deutz-Fahra paliwo.
Po co?
Jak będziemy go oddawać. No po co?
A, ale
Tankowaliśmy go ostatnio za tyle pieniędzy.
ja tam nie tankowałem, to ty tankowałeś, więc no.
No, mówię, czy tankowaliśmy, dlatego.
Może to w sumie. Nie wiem. A co tam, Kuba, już jesteś tym Deutz-Fahrem? Czy nie?
Jestem.
O, jesteś.
No.
O. Dobra, idealnie, bo tak szczerze to mi zaczęło brakować miejsca na wapno.
Tutaj tą przyczepę odstawię.
No, ale na to przyczepę i tak ładujemy wapno. Też.
Chciałam na przyczepę. A na to też?
No, bo... No tak.
Ale to rozładować, nie?
No ta. Nawozy trzeba właśnie...
Poczekaj, nie ładuj na razie.
To weź gdzieś tam wyładuj. No najlepiej jakbyś do stodoły od razu wyładował, wiadomo. Żeby nikt nie zabrał czy coś. Czekaj, czekaj. Daj to ja tu przyjadę. Po tym wapnie można jeździć. Więc no. Ja podczepię krokodyla i zdejmę te palety.
A gdzie jest? Gdzie kierowca?
A powiedziałem, żeby poszedł sobie do sklepu. Żeby orężatki se kupił czy coś.
Kazaliśmy się sklepu.
No powiedziałem, jak chce, to niech idzie, bo wiesz, bo to nie wiadomo, od której on wozi, a może głodny jest akurat. Znaczy...
Wiem, ale ja widziałem, jak jechał i odczepił przyczepę tam na tym, na sklepie.
Kto?
No ten, no kto? Ten kierowca.
Ta? A, to nawet nie wiedziałem. Dobra.
Ty...
<laughs> To ciekawie.
Filozofia Deutz-Fahrów. O nic nie zahaczyłem, a...
Nie, bo powiem ci, że Deutz-Fahry mają mocną amortyzację, no.
Ej, ej, czekaj, bo my teraz tak, rozsiejemy te wapno i co? Będziemy przemijać?
Nie, jeszcze nagramy jeden odcinek z kwietnia. Później z maja sianokosy.
Jak oddajemy.
No.
Jak oddaję, będziemy oddawać. Nie?
I sianie kukurydzy też.
Ale ty siałeś już kukurydzę.
Ale nie wszędzie.
A.
Powiem ci, że tam niedużo poszło tego nawozu, tak jak myślałem. Z dwa worki chyba.
Ale wapna to ja myślę, że nam nie starczy. Weźmiemy to do poplonów jeszcze, a w sumie nie, bo mamy dwa teraz rozsiewacze.
No ta.
Ty, bo ja nie rozładowałem tego rozsiewacza.
Czego? A tam wiesz, to tam rozładujesz później. Ja będę rozsiewał, a ty rozładujesz ten worek sobie weźmiesz i na polu się postawi i później się załaduje. Ja no powiem ci, że jakby taki Deutz-Fahr z którym się pojawił.
A czemu tu nie zasiałeś?
Nie wiem. Na razie nie zasiał po prostu. Ale tam będzie zasiany. Spokojnie, tylko wiesz, musimy się dogadać, dokąd siejemy.
Oj. O kurde, spadło to.
<laughs>
<laughs>
Dobra. Tutaj lecimy. A tam te wapno trzeba przestawić też w końcu.
A czemu te wapno właśnie tam leży?
No bo wiesz, z pola wziąłem, żeby obsiać kukurydzą.
A.
A też widzowie będziemy musieli jakoś stodołę dostawić, tak myślę. Dla naszych krów.
Ale tak odrobinę, tak? Dla krów?
No dla krów bym dostawił jakoś. Oborę bym zrobił, a nie stodołę, o.
Ale w stodole też można krowy trzymać.
No też, ale wiadomo, tylko jak już to mięsne albo cielaki.
Może byśmy to budki dla cielaków pokupowali?
No w sumie, budki dla cielaków.
Tylko za co?
To byśmy trzymali, ale to też w tych budkach dla cielaków trzymać takie starsze krowy później.
To piec to za co?
No w sumie tak.
Za AliExpress.
Tamten.
A ty stałeś za mną, a ja się tu do przodu patrzyłem.
No. Mamy tam, jak mówiłem, mamy 5000 kredytu na wapno. No. Ale spokojnie, bo w sierpniu będziemy siali na łąkach tego rzepaka. Co nie?
No.
Raczej. Jak coś innego nie wyjdzie. To weź tam, Kuba, już tego, jak załadujesz tam ten do wiaty, to weź tam załaduj na przyczepę jeszcze jeden worek.
Wiem. Ale ja już podpiąłem tą dużą przyczepę do Deutz-Fahra.
A no dobra, dobra. To mało też.
Wiem, czy cofnę, cofnę. Ona ma zaczep z tyłu, nie?
No ma.
Ma.
Kurczę, uważaj. Czekaj, to ja przejadę.
No, o tobie mówisz, uważaj tym, co mi wyjeżdża.
Dobra, ja tu zostawię mu tą ciężarówkę i ja...
A co się stało z tą przyczepą?
Dyszel się skręcił, powiem ci.
A, tu czekaj, trzeba wyprostować.
Czekaj, to ja wapnem ten, albo wyprostuj, no. Ja wapnem ci pomogę ciągnikiem tym turem.
Oj, weź, poczekaj, bo tutaj to spada ta przyczepa. Ej, bo ona się przewróci zaraz.
Weź dyszel, dyszel.
To obciążyłeś trochę.
Dobra.
Dobra, już zaraz podepnę.
No weź tylko podepnij, właśnie o to chodzi. Dobra, weź tam podepnij, ja się nie będę patrzył może.
Czemu? Cofam.
Nie, niech ta przyczepa się podepnie, bo się trochę boję. Nie wiem, czy brać Deutsche, czy... Deutsche wezmę chyba. Czy tam...
Nie wiem, czego chcesz. Czekaj, bo tu ten znak jest szpakowy i mi przeszkadza trochę.
Kurczę, prawie by mu to spadło.
Wolce trzeba wziąć.
Dobra, już? To ja już tam ten...
Nie, poczekaj, bo nie mogę tego podpiąć, bo to jest Pomóż mi.
Czekaj.
Tu wcofałem, ale tak bez... O, dobra. Bez pasów tak...
No weź to może pozapinamy lepiej. Bo nie wiadomo, jak będziesz jeździł.
Nie wiadomo, czy ktoś mnie nie wyjedzie.
Dobra, lecimy.
No jest, dobra, jadę za tobą. Ciebie to przy... O, dobra, jedź.
Nie wyprzedzisz. Tyle samo jeszcze.
Wiem, że... Wiem.
Ale nie jedzenia, bo kosisz.
Więc no. Nie wyprzedzisz. No. Ale dobra, widzowie. Sorry za cięcie, ale no. Jedziemy. Kuba tam komuś odpisuje. A my na polu zaraz będziemy. No w sumie nie zaraz, bo to długa droga do tego pola. Więc nie ma co się oszukiwać. No sporo kawałeczek. Więc no.
O, tutaj. Ale takim ciągnikiem szybkim to ten jak to szybko dojedziemy. No może nie jest jakoś nie wiadomo jak szybki. Też nie ma o co gadać, ale no. To dobra, lecimy tu. Teraz już będziemy na polu. Kuba za nami jedzie?
Jestem w połowie drogi dopiero.
A, dobra, dobra. Dobra. To my tam. Ja tam zaraz na polu będę.
Mamy rozsiewacz Sigma.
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 A, no dobra.
A to P, a nie G, dobra, to Sigma. No.
Sigma.
Mhm.
Fajny by był taki rozsiewacz. Nie ma co gadać.
No nie no, Sigma. To weź rozładuj rozsiewacz od razu.
Wiesz, do tura się podczepi. Bo tam specjalne takie coś jest.
No wiem.
A ty wsiesz? No.
Czy ty będziesz tym Deutz-Fahrem tak szybko? Ty jeszcze nawet nie dojechałeś.
Ja już dojechałem.
No bo ja widzę ciebie tam.
A, dobra, ja też.
Dopiero dojechałeś.
No, a ty ile tam jechałaś?
Pod górkę teraz jadę 30, a tak to 43.
A. Ja też to jeździłem, więc no. O, widzicie, widzowie? Tam gdzieś Władek po tamtej stronie stoi. Nie ominęłeś? Nie, chyba nie.
No? Nie.
Ale trochę się jedzie do tego pola, nie ma co gadać.
No, no zwożenie będzie fajne.
<laughs> Męczące też trochę. Ale jak tir będzie, to...
Czekaj, ja ci zawrócę. Zawrócę ci.
A, dobra, dobra. To tam teraz Władkiem trzeba przyjechać. Czekaj, no. Weź odczep.
Dawaj. Czekaj, to ja pójdę szybko po Władka.
Ej, to weź się mi odczep może. A, dobra, już odczepię.
Dobra.
To weź idź po Władka. Ja z tym już zostanę, widzowie. Nie będę tego ściągał na turze, bo po co? No i cyk.
To ja tutaj wyładuję i to pod drzewem zostawię.
Tak, tak, wiesz, później się weźmie na koniec robotki.
Ale żeby nikt nie wziął, to tu pod drzewem zostawię.
Ale raczej nie, chyba. O, dobra.
Można przez ten rów, czy tak nie za bardzo?
Co? Powtórzysz?
Można przez ten rów. Można przez ten rów, czy tak nie za bardzo?
No nie wiem, to zależy, wiesz, od ciągnika jak mieścisz.
Można.
Władkiem to tam można, wiadomo, Władka to tam tak aż nie szkoda, jak takiego Deutscha.
Ale tam jest płytki ten rów.
No płytki jest, no, wiem właśnie. Jak tak, to chyba...
Dobra.
Jak tak, to chyba wtedy zamówimy transport na tego, na pole z wapnem, bo tu nie starczy.
No. A jak jedzie dookoła, bo ja jadę obok ciebie od razu.
Jak ja nie dojadę dookoła.
Nie dojedziesz?
Nie. Jak ja już
Kurde, no to jest, no to nie wiem.
no.
Chyba że to jedną tylko damy wapną. Ale w sumie dwa worki na jeden worek na dwa rozsiewacze też nie jest źle.
No ja zaraz już mi się skończy.
No mi też i patrz ile zrobiono. No w sumie mi to już się kończy.
O, a ja... O, patrz, w idealnym czasie. A nie, prawie w idealnym.
No i mi się skończył.
On też. <laughs> To nieźle.
To ja wezmę jak coś od razu w drugi worek zdejmę.
To weź mi załaduj. Od razu.
O, weź, weź on. Jest to ja sobie tak ustawię go, nie? I będzie po prostu się podjeżdżało.
No tak. Kurczę, najgorzej, że nie mamy tego do jak to?
No.
Do dwóch big bagów. O, to by wtedy lepiej.
O kurde, worek tam spadł jeden. A nie, nie spadł, dobra.
<laughs> O kurde, ale to było, ale to ten, ale ci teraz utrudniłem, czekaj, odjadę może.
No właśnie.
Ale ten Deutz ma dobry skręt właśnie.
Muszę zawrócić. Ale bym sobie i tak zawrócić. Weź sobie jedź trochę dalej tym Deutz-Fahrem, bo tutaj nie ma w ogóle można zawrócić. O, już nic.
To pojadę teraz w drugą stronę, niech będzie.
I to będzie podjeżdżać po prostu pod to. O, ja teraz Władkiem podjadę i...
No wiesz, tylko że najgorzej, że te trochę worki mają mało no dużo mają w sumie wapna w sobie, nie ma co gadać. Ale no. Tego typu.
Jaką dawkę dajesz, automatyczną czy nie?
No tak, automatyczną, automatyczną.
Dobra.
Niech da, żeby jak najlepiej rosło. O.
Ja tutaj dam pomiędzy tymi przyczepami, sypnę może od razu.
No możesz sypnąć od razu. A tam.
I tak nie rozliczycie całego na odcinku, to powiemy, czy nam starczyło, czy nie.
No wiesz, na następnym odcinku się powie. Kurczę, ja już chyba będziemy kończyć odcinek, bo zaraz 25 minuta będzie.
No.
Więc no. O, i cyk, i lecimy. Ej, w tym samym momencie nam się kończy.
No.
Tak naprawdę.
Szkoda, kurde, że mamy takie dwa miejsca rozsiewacza.
No, właśnie szkoda, ale trudno. No dobra, to ja tu się ustawiam i kończę odcineczek. To dawaj, Kuba. To co, widzowie, będziemy kończyli ten odcineczek. Trzymajcie się do następnego. Cześć.
Nara.